Komentatorom Tomek i Robert.
Robert, no nie mogę cię nie zapytać o ten wyścig, w którym brałeś udział, ten archiwalny. Uśmialiśmy się tutaj.
No tak, to pierwsze, pierwsze tak, pierwszy czas po licencji. Rzeczywiście te wyścigi różnie wyglądały. Skóry, <laughs> inny czas, bardzo gorąco. No i wtedy te wyścigi młodzieżowe, które to był chyba pierwszy etap, kiedy te wyścigi młodzieżowe były właśnie tak już na stałe wpisane w program i to też dawało szansę jazdy młodym zawodnikom.
Inny świat, inny żużel, ale to piękny, też piękny, prawda?
<laughs> Świat piękny wtedy i świat piękny teraz. Tak, no trzeba szukać oczywiście pozytywów.
<laughs> Nie, absolutnie nie mówię o wyścigu, bo ty wiedziałeś przed meczem, że to będzie, że puścimy z archiwum akurat taki, w którym przyjechałeś czwarty, wyprzedziłeś tylko tego piątego i szóstego, tak powiedzmy, ale przecież od razu zaoponowałeś, no ale zaraz, później było tak inaczej, a w rewanżu to w ogóle pojechałem lepiej, <laughs> a tamtego nie mieliśmy akurat.
<laughs> Nie, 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 dobrze, dobrze. No tak jest, taki jest sport, nie zawsze się przyjeżdża z przodu, czasami się gdzieś tam człowieka, yy, człowiekowi czegoś, czegoś tam braknie, ale no na tym właśnie polega piękno sportu, że nie da się wszystkiego przewidzieć i czasami Janusz Kołodziej, który miał być pierwszy albo prawie pierwszy już był, został wykluczony. No i cóż, wynik zostaje zapisany. Teraz ma szansę właśnie, jak widzimy go na ekranie, ma szansę przywieźć kolejną trójkę i walczyć o to, by zredukować tą, tą, tą różnicę, którą przegrywa Tarnów.
No właśnie, wyścig bardzo ważny. Janusz Kołodziej z toru pierwszego, towarzyszy mu, partneruje Kacper Gomólski w kasku niebieskim. Trzecie pole startowe i para gości Paweł Hlib, kask biały i Krzysztof Kasprzak, kask żółty z toru czwartego. Widzimy dwóch dżentelmenów, którzy przywieźli po pięć punktów w tym meczu, oddaleni od siebie, przedzieleni Hlibem i Gomólskim. Zobaczymy, jak rozegrają pierwszy wiraż. Tak sobie mówimy, że to może być bardzo ważny bieg, ale innych wygląda na to już dzisiaj nie będzie. Kołodziej, Hlib, Gomólski i Kasprzak. Wyścig ósmy tego spotkania. Świetnie Kołodziej wystartował, no i tutaj będzie mu bardzo łatwo wyjechać z pierwszego wirażu. Tak też się dzieje, pędzi za nim Krzysztof Kasprzak. Świetna walka i o pierwsze, i o drugie miejsce. Dwie pary tutaj się stworzyły. Kasprzak, znakomity atak, pociągnie do końca po zewnętrznej i zakłada Kołodzieja w imponujący sposób, absolutnie imponujący. Krzysztof Kasprzak pierwszy, Kołodziej drugi. Będzie chciał oddać za wszelką cenę Krzysztofowi Kasprzakowi, tym bardziej, że jeśli spojrzy, to zobaczy, że z tyłu za nim nie ma Kacpra Gomólskiego. Paweł Hlib jedzie po punkt, a zatem goście znów jak gdyby po tym lekkim ciosie wstają i walczą dalej. Jadą teraz na cztery do dwóch. Mówiliśmy o tym, że to bardzo ważny wyścig, ale też te punkty mogą być piekielnie ważne. Nie rezygnuje Kacper Gomólski. Przypominamy, poobijany po wczorajszym treningu, po tym upadku z Mateuszem Borowiczem, Janusz Kołodziej już nie u granicy wobec Krzysztofa Kasprzaka. Teraz walka kluczowa jest to o punkt, który może okazać się bardzo ważny. Jeszcze jeden szaleńczy atak na trzecim miejscu, na czwartym Gomólskiego.
Zabrakło, zabrakło być może okrążenia, być może jednego wirażu. I znów po tej przerwie dobrze spasowani goście wychodzą na cztery do dwóch i w całym meczu prowadzą już dwadzieścia osiem do dziewiętnastu, a zatem wraca na swoje tory Krzysztof Kasprzak. Pewna trójka, bo wyszli ze startu z Januszem Kołodziejem bardzo mocno.
Tak, bardzo mocno. Walka, piękna walka między Januszem Kołodziejem a Kasprzakiem na dystansie. Tutaj, szczerze mówiąc, rzadko się zdarza, by Janusza Kołodzieja ktoś na trasie przejechał. To była no, taka nietypowa sytuacja. Szybki Kasprzak wykorzystał tutaj nieuwagę Janusza. Mamy bardzo dobry start Janusza z pierwszego pola. Wjeżdża tak troszkę w środek toru. Kasprzak próbuje się rozpędzać po zewnętrznej, całkowicie wpuszcza po tej nasypanej części toru. Motocykl tutaj niewiele, niewiele brakuje, doszłoby też do, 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 do ciasno było między Chlibem a Kasprzakiem. No i Kasprzak konsekwentnie rozpędzając motocykl po zewnętrznej wchodzi już na, na drugi, w drugim łuku też właśnie po tej nasypanej części, łapie większą prędkość.
Akcja meczu, zdecydowanie.
Zdecydowanie, no Janusz, mówię, tutaj się nie zdarza, są to bardzo rzadkie sytuacje, by Janusz Kołodziej, który jest dobrze spasowany, prowadząc wyścig, tutaj stracił tą pozycję. Kasprzak zrobił to, zamykając Janusza tak, tak, tak dosyć bezwzględnie tutaj w wejściu w pierwszy łuk. Janusz dobrze, że to wyczuł, bo gdyby troszkę głębiej wpuścił motocykl, to mogło być do, do, dojść do kolizji. Jednak Janusz zachował tutaj absolutnie tak perfekcyjnie się zachował w tej sytuacji, kiedy Kasprzak na niego motocykl kładł. No dlatego wyglądało to wszystko bezpiecznie.